Na budowach często mamy taką sytuację, że posadzka, która jest w łazience, jest no, za, za cienka i bardzo krucha, złej jakości. To akurat w całym budynku ta posadzka była słaba, w związku z czym też robiliśmy wylewkę samopoziomą, co już pokazywałem na innych filmach, wyszlifowanie jej. Tutaj trzeba było zastosować, wybrać jakby styropian i, i tą posadzkę i umiejscowić to bezpośrednio na stropie. To zostało zamontowane, później zalanie, zostanie zalanie betonem. Oczywiście rury zostaną odgrodzone styropianem, żeby bezpośrednio. W przypadku cegły dziurawki mamy bardzo słabe umiejscowienie wkrętu, w związku z tym tu użyliśmy specjalnych kotw chemicznych. To akurat w przypadku tego geberitu to jest firmy R K M dwa. Tak to wygląda. Wpuszcza się taki specjalny siateczkę, w, wciska się jakby ten preparat, odczekać trzeba pięć minut, następnie włożyć kołek i w miarę szybko przywiercić, e, przy, przykręcić e, śrubę, żeby to nie zastygło. No i w tej chwili jest dosłownie tak ustabilizowany, że tego się nie da wyrwać. W przypadku samej cegły dziurawki niestety to by było niestabilne. To tak samo jak na górze, bezpośrednio postawione na stropie i zostanie zalane betonem.
W tym miejscu chciałbym jeszcze powiedzieć o jednej bardzo istotnej rzeczy. Jeżeli montujemy stelaż podtynkowy, trzeba zwrócić uwagę na, na ten właśnie znacznik, który tutaj jest pokazany, ten trójkącik. Ten znacznik nam wyznaczy odpowiednią wysokość. My ustawiamy akurat ten znacznik mierząc od posadzki gotowej, czyli jeżeli mamy w tej chwili posadzkę wylaną na, na jakimś tam poziomie, dodajemy jeszcze z dwa centymetry, bo przyjmujemy, że, że taka będzie jakby naddatek kleju z płytką. I ten znacznik musi być na wysokości dokładnie metra. Czyli w naszym przypadku będzie to akurat sto dwa, sto dwa centymetry <clears throat> od gotowej posadzki. Bo jak dojdzie posadzka, czyli dojdzie nam płytka z klejem, to będzie akurat równo sto centymetrów. To jest bardzo istotne, żeby nie był, muszla nie była zawieszona za wysoko ani za nisko. Jeszcze jedna istotna rzecz jest taka, o której inwestorzy zapominają, to jest minimalna odległość od bocznej ściany albo od innych urządzeń sanitarnych. W tym przypadku należy pamiętać, że odstęp pomiędzy końcami muszli powinien wynosić około dwadzieścia centymetrów. Zakładając, że sama muszla ma szerokość około trzydziestu ośmiu centymetrów, to oś muszli wychodzi nam na odległości trzydziestu dziewięciu centymetrów od krawędzi ściany. Tutaj należy również wziąć pod uwagę, że jeszcze dojdzie płytka o grubości dwóch centymetrów. W przypadku tej konkretnej łazienki widzimy efekt końcowy zamocowania W C. W tym przypadku akurat ta wnęka wynosi osiemdziesiąt centymetrów, czyli akurat idealnie wpasowuje się w normy. To, co Państwo akurat widzą na tych zdjęciach, to są oczywiście wizualizacje. Jeżeli chcieliby Państwo zobaczyć efekt końcowy naszych prac, zachęcam do polubienia naszego fanpage'a i powracanie na naszą stronę, żeby zobaczyć zarówno tą realizację, jak i nasze realizacje w przyszłości. Oczywiście zachęcam do współpracy, jeżeli Państwo będą wykonywać, wykańczać jakieś mieszkanie nowe bądź dom, to jesteśmy otwarci na, na współpracę i z chęcią zrobimy bezpłatną kalkulację, żeby